Cześć, witajcie, a przed Wami gwiazda Jeep Wrangler Unlimited dwa tysiące szesnasty rok modelowy. Pod maską oczywiście jednostka trzy sześć V sześć o mocy w aktualnej specyfikacji ponad trzystu koni mechanicznych. Samochód kompleksowo zmodyfikowany, począwszy od zderzaka, grilla, reflektorów, maski, dodatkowego oświetlenia LEDowego, nadkola, felgi, opony, wewnętrzne nadkola, sprężyny, amortyzatory, rama w idealnym stanie, bez grama korozji, po całości nigdy nie zabezpieczona, w pięknym stanie. Rzadki kolor, auto ze skórzaną tapicerką i szwami pod kolor nadwozia robioną na zamówienie. Mamy tutaj duży ekran, kierownica obszyta alkantarą z nicią pod kolor sprężyn. Proszę zobaczyć, w jakim stanie jest rama, jak w nowym samochodzie. Oczywiście także tylne lampy w technologii LEDowej. Mamy tutaj hak, mamy tutaj tylny zderzak Rubicon, czerwone haki, zaślepka z logo Jeep. Kto nas bacznie obserwuje, ten wie, że samochód już raz się pojawił w opcji zrób to sam, a teraz mamy auto przygotowane przez nas, w pełni gotowe i absolutnie piękne. Już dzisiaj pojawi się w naszej ofercie.